Shutter speed, migawka. Co o tym powinienem wiedzieć? Nawet jeżeli wydaje Ci się, że wiesz wszystko o migawce, to zostań do końca, bo mam dla Ciebie jeden praktyczny tip. To czas, przez jaki każda klatka jest naświetlana na matrycy Twojej kamery. I ilość tego czasu ma daleko idące konsekwencje dla plastyki obrazu. Czyli po ludzku, o co właściwie chodzi? Ano o to, że jeśli migawka będzie bardzo krótka, na przykład jedna sześćsetna, jedna osiemsetna, wtedy wszystkie ruchy będą ostre i będzie to wyglądało jak taki film sportowy, nie będzie żadnych rozmyć. Ma to fajne zastosowania w filmach akcji albo właśnie w materiałach sportowych. Jest takie niepokojące, nienaturalne dla oka, jeśli realizujemy zwykłe nagrania, rozmowy. Z kolei jeżeli ustawimy długi czas naświetlania, to wszystko stanie się takie rozmyte, niczym jakiś sen, jakaś halucynacja. To też może mieć swoją funkcję artystyczną, ale norma, czyli to, o czym warto pamiętać, jeśli uczysz się i zaczynasz, to migawka powinna być dwa razy krótsza od Twojego klatkażu. A więc jeżeli nagrywasz dwadzieścia pięć klatek na sekundę, to Twoja migawka powinna być jedną pięćdziesiątą sekundy. Jak jesteś trochę bardziej zaawansowany, to możesz się zastanawiać, co to za dziwna funkcja, że możesz wyświetlać migawkę jako czas albo jako kąt. Kąt wynika historycznie z tego, jak zbudowane są i były kamery filmowe. Miały one urządzenie, takie kółko, które się kręciło i naświetlało lecącą taśmę. W zależności od tego, ile tam było miejsca, aby naświetlić tę taśmę, od tego wzięły się kąty, z których korzystamy w kamerach do dziś. Możesz zapamiętać, że sto osiemdziesiąt stopni to jest tak jak jedna pięćdziesiąta, bo to jest połowa z trzystu sześćdziesięciu. Pora na ten tip, o którym wspomniałem na początku. Warto korzystać z funkcji, aby wyświetlać sobie migawkę jako kąt, ponieważ wtedy, kiedy zmieniasz klatkaż w kamerze, na przykład z jednej dwudziestej piątej na jedną pięćdziesiątą czy jedną setną, to wtedy kąt sto osiemdziesiąt stopni, a więc naświetlanie dwa razy krótsze od klatkażu, cały czas pozostaje w mocy. Jeżeli ustawimy klatkaż sto, to mając ustawienie sto osiemdziesiąt stopni, automatycznie to będzie tak jakby jedna dwusetna, jeżeli chodzi o długość czasu naświetlania. Je-, jeżeli masz tą funkcję przedstawioną w ułamkach czasu, to wtedy musisz ręcznie wrócić do tego. Czekam na Twoje pytania, Twoje opinie, Twoje wskazówki w komentarzu i również na follow.